It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance.
Gdzie warto się wybrać i jak spędzić wolny czas?
Odpowiedzi na te pytania pokażemy Wam już za chwilę.
Renata Gąsecka.
Darek Wojdyga.
Zapraszamy Was na kolejny odcinek W rytmie miasta.
You better dance.
Na początek zabieramy Was na Powiśle do kawiarni Kawka. Jest to miejsce, gdzie możecie napić się pysznej kawy i zjeść coś smacznego, ale nie tylko.
Tutaj odbywa się akcja, w ramach której możecie kupić uratowane ze skupów makulatury książki po dziesięć złotych za kilogram, bądź wymienić swoją książkę na którąś z tych z regału.
Kawiarnia Kawka to prosty, smaczny, niezobowiązujący klimat.
You better dance.
Wyobraźcie sobie, że wstajecie rano i jedyne co widzicie to ciemność. Mimo to musicie wstać, zjeść śniadanie, wyjść na uczelnię. Uczestnicząc w niewidzialnej wystawie możecie to wszystko przeżyć. Dlaczego niewidzialna wystawa jest tak wyjątkowa?
Bo jest niewidzialna. To na pewno, po pierwsze. Jesteśmy takim specyficznym projektem kulturalno-edukacyjno-społecznym, który ma za zadanie zbliżać dwie perspektywy doświadczenia tego samego świata. Wystawa jest dedykowana osobom widzącym. To jest bardzo ważne i warte podkreślenia. Natomiast osoby, które ją prowadzą, animują, są przewodnikami, to są osoby niewidome bądź słabowidzące w znacznym stopniu. I chodzi o to, żeby zanurzyć się w tej ciemności, poczuć się jak osoba niewidoma, po to, żeby lepiej troszkę zrozumieć tę właśnie perspektywę doświadczenia świata przez osoby niewidome i słabowidzące. Co to daje? Myślę, że na pewno uczy, uwrażliwia i może bardzo odmienić. Jesteśmy czynni cały tydzień, właściwie od dziesiątej do dwudziestej. Bilety najlepiej rezerwować na stronie w w w kropka niewidzialna kropka p l. Tam są też informacje dotyczące dostępności miejsc. Jeżeli chodzi o ceny biletów, kupując bilety online, czyli poprzez naszą stronę internetową, poprzez specjalny system, płaci się trzy złote taniej przy każdym bilecie.
Jeżeli chcecie wybrać się do kina, to polecamy Wam film Niebo istnieje. Naprawdę. Film opowiada prawdziwą historię małego chłopca, który umiera i spotyka Boga, a następnie wraca do życia. Czteroletni Colton cudem wyzdrowiał po nagłej operacji. Jego rodzina nie posiadała się z radości. Nie spodziewała się jednak, że w ciągu następnych kilku miesięcy usłyszy piękną i wzruszającą opowieść o podróży dziecka do nieba i z powrotem.
In heaven?
Is this him? Is this the man you saw?
No. You better dance.
Zapraszamy Was do Muzeum Powstania Warszawskiego, które możecie odwiedzić w każdy dzień tygodnia poza wtorkiem. O tym miejscu porozmawiamy z panem Szymonem Niedzielą, kierownikiem ekspozycji muzealnej.
Muzeum Powstania Warszawskiego to na mapie polskiego muzealnictwa absolutne novum i jednoznacznie możemy powiedzieć, że jest to jedno z ciekawszych, bardziej interesujących muzeów nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Co nam oferuje? Oferuje nam możliwość zdobycia wiedzy nie tylko o samym powstaniu Bowiem tematycznie muzeum nie jest hermetyczne na tylko i wyłącznie sześćdziesiąt trzy dni powstania. Zaczynamy w dniu pierwszego sierpnia, kończymy w dniu drugiego października. Nie, tutaj historię opowiadamy w kontekście drugiej wojny światowej, w kontekście historii drugiej Rzeczypospolitej, ogólnie lata tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć.
Już dwudziestego czwartego kwietnia spod pomnika Kopernika na krakowskim Przedmieściu wyruszy pierwszy w tym sezonie przejazd na rolkach z cyklu Night Skating Warszawa.
Celem projektu jest propagowanie zdrowego stylu życia oraz jazdy na rolkach.
W tym roku odbędzie się łącznie dwanaście przejazdów. Na zakończenie mamy dla Was konkurs, w którym do wygrania są dwie podwójne wejściówki na niewidzialną wystawę.
A pytanie konkursowe brzmi, pod jakim adresem znajduje się niewidzialna wystawa? Odpowiedzi wysyłajcie na kontakt małpa s g h t v kropka p l.
W tytule maila wpisujcie niewidzialna wystawa. Czekamy do dwudziestego trzeciego kwietnia. Powodzenia!
Początek zabieramy Was na po-